Witajcie, dostaję co jakiś czas zapytania o żyrandole, możliwość ich odnowienia, a także o wykonanie nowych. Chciałem dzisiaj polecić Wam specjalistę z Tarnowa. Żyrandol jest to ozdoba domu. Można by powiedzieć, że po żyrandolu można poznać charakter właściciela. Teraz wchodzą modne lampy w kolorze złotym. Jest to barwienie gazowe PVD. Przepięknie wyglądają w sklepach meblowych, w sklepach z dodatkami, ale warto też skupić się na żyrandolach starych, wiekowych, na przykład z Austrii, jak w tym przypadku, gdzie oglądacie zdjęcia. Przeważnie u nas w Polsce można na portalach internetowych kupić żyrandole lata 70., 80. bądź wcześniejsze i takie najbardziej popularne dawniej były właśnie Księstwo Warszawskie z tym orzełkiem w koronie zamkniętej. Współcześni artyści, którzy produkują lampy, bazują na stylu art dekowskim i warto też wejść na stronę na przykład pana Jana Garncarka, z którym współpracuję. On ma przepiękne lampy właśnie odnoszące się do stylu art deco. Podlinkuję pod filmem. Ale jeżeli ktoś by szukał takich perełek wyjątkowych, pojedynczych egzemplarzy, bądź zlecił przerobienie, to tylko do pana Kwaśnego do Tarnowa. Produkcja lampy na zamówienie bądź w limitowanej serii nie jest prosta i potrafi być bardzo złożona, dlatego też ceny są duże. Ale można znaleźć też coś fajnego, niedrogo, a wyjątkowego. Nie szukając na internecie, ale właśnie u lokalnych rzemieślników, jak pan z Tarnowa. Ja produkowałem elementy do lamp, które wiszą m.in. w pałacu w Wiedniu, nie pamiętam już nazwy, ale i też do najdroższych lamp w Polsce, które obecnie znajdują się w Warszawie. Ale i też w Dubaju moja robota jest na lampach, które były wykonywane ręcznie u mnie jako podwykonawcy pewnych elementów złożonych. Te wszystkie zdjęcia są to przykłady pracy pana Zdzisława, a nawet tak uszkodzone, brakujące, niekompletne elementy można przywrócić do stanu pierwotnego, czyli do pełnowartościowego wyrobu.
Jeżeli ktoś z Państwa będzie szukał wyjątkowych lamp polskich, zagranicznych, albo będzie chciał uratować swoje lub zbudować całkiem nowe, na przykład art dekowskie, to zapraszam do kontaktu do pana Zdzisława. Niektórych rzemieślników ciężko znaleźć, gdyż nie reklamują się w internecie, nie mają swoich wizytówek w goglach. Dlatego ja pomagam tu, za pomocą tego filmu. Zamawiając u niego, wesprzecie polskie rzemiosło.